Cześć, w dzisiejszym odcinku pokażę Wam, jak wymienić poszycie w kanapie ze skutera. Także zapraszam. Potrzebne będą nam takie narzędzia jak zszywacz tapicerski, najlepiej w zakresie od 4 do 14. Oczywiście ja kupiłem taki zszywacz i niestety zszywek o długości 4 mm do tego zszywacza nie ma. Nie umiałem znaleźć. Jedynie udało mi się znaleźć takie zszywki o długości 6 mm. Sądzę, będą odpowiednie. Nie powinno nic się chyba stać, aczkolwiek jak widzicie tutaj rozstaw 10,6. 8 mm pasują, 6 mm niestety musiałem lekko to przerabiać, a są tych samych wymiarów. Także nie wiem, czy wadliwe są zszywki, czy tutaj opis tych zszywek. Zszywacz skręcony na maks, czy da radę, nie mam pojęcia. Wbija do tego materiału zszywki w ten sposób, więc troszkę za słabo. Na kanapie musicie sobie środek zaznaczyć. Tutaj i tutaj. Jest to ważne, żeby pokrowiec również zaznaczyć środki, tutaj i tutaj, ponieważ musimy to symetrycznie założyć. Gdy lekko przesuniecie w jedną bądź w drugą stronę, będzie problem, że jednej strony nie będziecie umieli zawinąć. Pokrowiec przód, tył, kanapa przód, tył, logiczne. Ten sznurek nie będzie nam tak potrzebny. I teraz zaczynamy od środka, czyli tutaj od tej strony. Zszywacz musi równo dolegać do powierzchni. Dociskamy jedną ręką, mamy zszywkę złapaną. Teraz tutaj jest, jest i tutaj. Mamy zszywki. I teraz ważna rzecz. Przód tutaj musimy sobie naciągnąć, żeby później nie było jakichś fałd. Oczywiście potem w boki można się ratować, aczkolwiek tutaj nam chodzi, żeby to dobrze naciągnąć. Jak najbardziej naciągnąć. Te fałdy później zniwelujemy, nimi się nie przejmujcie. Mamy to naciągnięte i zszywka pyk, pyk i zszywka pyk. Tutaj nam nie złapała się, tutaj nam się zaraz złapie. Tu mamy to w miarę naciągnięte i teraz patrzcie, gdy ja zacznę tutaj naciągnąć, to tu zacznie to wszystko się równać. Także najpierw zaczynam od środka, naciągam jedną stronę w ten sposób. Co to, zszywek brakło? Zszywacz się coś popsuł. Ok, naciągamy tutaj.
I zszywka. Pyk. Fajnie by było, gdyby ona chciała się wbić. No, jakiś problem znów jest z tym takerem. Także najtańszego nie kupujcie. Co jest, kur... No nie chcę się zszyć to. Czekajcie, zrobię tak, tak. O, teraz coś poszło. I patrzcie, tu mamy naciągnięte, teraz druga strona. Najlepiej by było w dwie osoby to robić. Aczkolwiek no nic nie poradzę. Żelazko, para. I wtedy, gdy parą sobie potraktujecie taką skórę, ona się robi miękka i fajnie się wtedy naciąga. Ale do tego jest potrzebna druga osoba. Dobrze, teraz ważna rzecz. Między tym odcinkiem a tym naciągamy tutaj środek. Zszywacz dociskamy, pyk, zszywka. To nam daje tutaj równe wygładzenie. Teraz po przeciwnej stronie to samo. Środek naciągam, zawijam i pyk, zszywka. To samo z tyłu. Środek naciągam, nawijam i zszywka. Tutaj środek, naciągam, nawijam, zszywka. Teraz wygląda to w ten sposób. Tutaj mamy zmarszczki, tutaj mamy zmarszczki, tutaj i tutaj. Teraz, żeby te zmarszczki zlikwidować, musimy naciągać tutaj. Zobaczcie. Naciągamy i to powoli będzie nam się likwidować. Musimy dość mocno naciągnąć. Teraz z drugiej strony. I wszędzie teraz naciągamy i bijemy zszywki. Oczywiście co pół długości, czyli między tymi połowa, naciągam skórę i wbijam zszywkę. Gdy macie świński ogon, takie podwinięcie skóry jak tutaj, bierzecie w tym miejscu, naciągacie skórę, można użyć opalarki do tego, ale ostrożnie, żeby nie spalić, nie przypiec skóry, tylko lekko ją podgrzać. Ona wtedy stanie się bardziej plastyczna. Dobra, spróbujemy teraz i patrzcie. Naciągam, nie ma świńskiego ogonu. Tak, jedna, druga zszywka i patrzcie, nie ma świńskiego ogonu. Tutaj oczywiście sobie wbiję jeszcze zszywki, lekko ponaciągam skórę. Patrzcie, gdy będę ciągnął w tym miejscu, to tutaj ta bulwa mi zniknie. Oczywiście trzeba tak naciągać, żeby nie rozerwać tej skóry. O, widzicie? Tutaj już nie ma tej bulwy. Skóra ładnie się tu w tym miejscu ułożyła. Teraz po przeciwnej stronie to samo.
Tutaj jest ładnie, tutaj ładnie, jeszcze został nam środek. I teraz ważna rzecz, wypinam tą zszywkę, którą tutaj miałem. Ta też tutaj nie chroni tego za bardzo. Naciągam najpierw tutaj tą stronę z boku, przytrzymuję i ciach, zszywka. Teraz tutaj z tej strony zszywkę wyciągnę, ponieważ tył już mamy ułożony. Tył za chwilę będziemy robić, boki również, i bardziej naciągam. Staram się mocno naciągnąć. Skóra jest elastyczna po nagrzaniu. No i reszta zszywek. Pyk. I widać, przód mamy ładnie zrobiony. Oczywiście arcymistrzem nie jestem. Tutaj taka fałdka będzie, ale widać, przód jest ładny. Teraz możemy tutaj sobie zagęścić te zszywki. Już nie jest konieczne naciąganie, aczkolwiek gdy naciągniecie, nie zaszkodzi. Wręcz polepszy, ponieważ później ta skóra nie będzie się rozciągała i nie będzie luźna. Także naciągać jak najbardziej. Ja walę zszywki, wiecie, na różnych szerokościach. Gdy chcecie estetycznie później to obciąć, no to bardziej krawędzi się trzymajcie, aczkolwiek ja mam 6 mm, dlatego tak walę bardziej w głąb, jeśli mi na to pozwala skóra. I nie walę tego przy brzegu tej skóry, tylko staram się tak centymetr zachować od niej, żeby później po prostu skóra nie pękła, nie rozdarła się przy zszywce. Tu wygląda to w ten sposób. Teraz druga strona. I teraz sam tył. Jak widać, tutaj się zrobiła fałda i trzeba ją naprostować. Tu tą sekcję mamy całą napiętą, więc jej nie ruszamy. Tutaj jest wszystko w porządku. I no sam tył. I teraz, słuchajcie mnie uważnie. Wypinamy te dwie zszywki, podgrzewamy tą sekcję i zaczynamy ją naciągać i wbijać zszywki. Dlatego je wypinamy. Dlaczego wcześniej tego nie zrobiliśmy? Ponieważ musieliśmy mieć wstępny naciąg między przodem a tyłem i zawsze idziemy pod górkę, czyli najpierw dół, później górka. Tutaj jest dół, tutaj jest górka, dlatego w ten sposób, takim procesem technologicznym do tego podeszliśmy. Teraz naciągamy, tutaj nagrzewamy i naciągamy. Najpierw sam tył, pyk. Teraz boki, mocno naciągamy, nie bójcie się, skóra raczej wam nie szczeli. Gdy zrobicie to za mocno, to normalne, że szczeli, aczkolwiek musimy ją naciągnąć.
Mamy to zrobione. Jak widać z tyłu nie mamy takich podgięć, lekkie są. Oczywiście dobrym tapicerem nie jestem. Na pewno lepiej by to zrobił profesjonalny tapicer. Aczkolwiek sądzę, że wyszło w porządku i ładnie to wygląda. I na pewno jest to lepszym rozwiązaniem niż kupno używanej kanapy, która również będzie miała przetarcia bądź jakieś inne uszkodzenia. Przy okazji w tej kanapie wymieniłem tutaj tą uszczelkę, jak widzicie. Tutaj jest zwykła uszczelka okienna. Dodatkowo na rogach i w tych miejscach newralgicznych przykleiłem ją na superglue. Teraz obcinam nadmiar materiału. Ja tylko będę obcinał tutaj w tych miejscach, gdzie ten materiał nachodzi na uszczelkę. W ten sposób obetnę. Ja jakimś wybitnym estetą nie jestem, także mnie to nie będzie razić, że tutaj tak zachodzi ten materiał. Ważne, żeby nie zachodził na uszczelkę. Jeszcze szybkie spojrzenie, jak to wygląda z bliska. Wygląda w ten sposób. Tutaj nam się to przesunęło, nie szkodzi, ale to. Gdybym chciał znów to wyprostować, no to zszywki tutaj wyciągam, naciągam skórę i podbijam. Tutaj z boku wygląda w ten sposób. Tutaj widać te małe fałdy. Niestety tak jakoś się ułożyło. Nie mam drugiej osoby, żeby naciągać to w dwie osoby, a nie da się po prostu tak naciągnąć materiału, przytrzymać go taker, docisnąć taker i wbić zszywkę. Zawsze coś tam lekko odejdzie. Także na razie.